Dziś skalne jezioro. Będziemy robić te trzy misje na eksplorację. I tam, no i te pstrągi i to wszystko. Także idziesz tutaj na tą obfitość pstrągów i rzucasz sobie tutaj w te lilie. Czerwony robak, haczyk 4, kulki ciasta. No i już ci się wyławia bas czarny na kulki ciasta. Teraz na czerwonego robaka ten śmieszny. Też na kulki ciasta wzdręga. Bas niebieski na czerwonego robaka. No i moron biały na spinning, na taki zestaw jig basowy i twister. No i tam rzucałem w lewo od tych krzaczków. Także tutaj. No i masz pierwszą misję. Druga misja, no to masz złap i wypuść, nie? Wypróbowanie. To łapiesz te dwa pstrągi i łososia. No i masz oczywiście na spinning, nie? Tu musi być blacha wąska albo jakaś tam obrotówka, ważne, że bez zadziorów. Tam w misji będzie napisane dokładnie. I tak innym nie zrobić. No i masz też ta misja na haczyki, nie? Znaczy na złapanie odpowiedniej ilości ryb bezzadziorowym sprzętem, no to zobaczysz potem, o co chodzi. No i tą drugą misję to się robi dość łatwo, musisz tylko te trzy rybki złapać i wypuścić. No i jak już masz wszystkie trzy, no to wiadomo, odbierasz sobie, tą jeszcze wypuszczasz. Odbierasz sobie taką, no jak to się nazywa? Obrotówkę. O, obrotówkę. No i przechodzisz do trzeciej misji. No i tu trzeba tym przytrzymaniem złapać rybę na spinning i 10 ryb na bezzadziorowy sprzęt. No to mi się udało to wcześniej zrobić. Więc tu misja sama mi każe wyjść, więc wychodzę, kupić taką wędkę. Nie wiem czemu, może robię źle, ale tak mnie prowadzi, to tak robię. No i kupiłem ten cały sprzęcik, skompletowałem wędkę. No i idę. Idę na skalne z powrotem. Robię dalej to, co misja każe. I teraz jak to przytrzymanie robić? No to rzucasz, tak jak ci każą, i przytrzymanie musisz tak ciągnąć, tak chwilę i puszczasz. Ciągniesz i puszczasz. Ciągniesz, puszczasz. Ciągniesz, puszczasz. No i tu masz po prawej stronie, nie? Na trzy kropki to najlepiej, no i wiadomo. No i coś się złapało. Chyba nieważne co. No i teraz po prostu ją wypuszczasz, no niestety unikacik. No ale wiesz, misja to misja. No i odbierasz obrotówkę nano bez zaziorów i masz zrobione.